Witam Was wszystkich serdecznie. FSV Mainz to najbliższy rywal Lecha Poznań w Lidze Konferencji Europy. Jaka to drużyna, w jakiej obecnie jest sytuacji oraz jakie są jej mocne i słabe strony? O tym wszystkim w tym materiale. Maciej Skucha, zapraszam serdecznie. Na samym wstępie jednak trzy prośby. Zostawcie łapkę w górę, podbijcie ten film w aplikacji mobilnej i zasubskrybujcie ten kanał. Z góry serdecznie Wam dziękuję, a teraz zapraszam na materiał. Mainz to w skali Bundesligi taki ligowy średniak. Drużyna z Boguncji od 17 lat występuje na tym poziomie, sporadycznie pojawia się w pucharach, ale nie ma wielkiego parcia na sukcesy. To przede wszystkim klub zarządzany w sposób odpowiedzialny i taki wyważony, co w poprzednim sezonie przyniosło efekty, gdyż Mainz zajęło zaskakująco szóste miejsce w Bundeslidze i dzięki temu zagrało dwumecz o Ligę Konferencji Europy. Rywalem Mainz był norweski Rosenborg, z którym niemiecki zespół najpierw przegrał na wyjeździe, ale później odrobił straty u siebie i awansował do Ligi Konferencji. W niej Mainz rozpoczęło od trzech zwycięstw, kolejno z Omonią Nikozja, Zrinjskim Mostar oraz Fiorentiną, natomiast w czwartej kolejce przegrało zaskakująco 1-0 z rumuńską Krajową. Na rodzimym podwórku natomiast Mainz radzi sobie w tym sezonie fatalnie, pożegnało się już z Pucharem Niemiec po porażce ze Stuttgartem, a w Bundeslidze zajmuje ostatnie miejsce w tabeli z zaledwie 6 punktami, także pomimo gry w pucharach to nie jest dla nich udany sezon. Warto jednak pamiętać, że Bundesliga to Bundesliga, poziom znacznie wyższy od polskiej ekstraklasy, czego nie musi udowadniać nawet ranking Opta. Mainz mierzy się na co dzień ze zwyczajnie lepszymi rywalami od Kolejorza i pomimo fatalnej dyspozycji w tym sezonie Mainz według tego modelu jest mocniejszy od Lecha Poznań. To na papierze dalej minimalny faworyt tego meczu, nawet przy bułgarskiej. A w jaki sposób gra ta drużyna? No jest to obecnie pewna niewiadoma. Ze względu na słabe wyniki w rozgrywkach ligowych w Moguncji zdecydowano się na zmianę szkoleniowca, bo Henriksena w niedzielę zastąpił Urs Fischer, a więc doświadczony szwajcarski trener, który w przeszłości jeszcze jakiś czas temu prowadził Union Berlin, awansował z nim do Bundesligi, później nawet do Ligi Mistrzów, no a w CV ma również FC Basel, z którym czterokrotnie Lecha pokonał, teraz wróci na bułgarską, no i po raz pierwszy poprowadzi Mainz. Z jednej strony to z perspektywy kolejorza pozytyw, no bo nowy trener nie będzie miał zbyt dużo czasu na wprowadzenie swojego modelu gry, natomiast z drugiej strony pewna niewiadoma, pewna zagadka, po prostu nie wiadomo, czego się po nowym Mainz spodziewać. Dlatego też przygotowując ten materiał wziąłem pod uwagę problemy, które Mainz miał w tym sezonie, no i też specyfikę modelu gry nowego trenera. Jeśli chodzi o formację, no to tutaj na zmianę się nie zanosi. Wcześniej Mainz budowało trójką i broniło piątką, no a podobny model gry preferuje Urs Fischer. Jakie problemy w tym sezonie miało Mainz? No z pewnością dopuszczało rywali do zbyt dużej ilości sytuacji. Nie bez powodu Mainz w tym sezonie Bundesligi straciło aż 24 bramki. Piłkarze Mainz przegrywali blisko własnej szesnastki sporo pojedynków, co widzicie właśnie na ekranie, a to, co rzucało się w oczy przy ich straconych bramkach, to ogromne przestrzenie pomiędzy zawodnikami. Przy tej straconej bramce, którą właśnie widzicie na ekranie, rywal konstruował atak pozycyjny. To nie jest żadna kontra, a zwykła budowa ataku. No nie ma co się dziwić, że przy takiej grze obronnej Mainz zajmuje ostatnie miejsce w Bundeslidze. Z przodu również Mainz nie wyglądało najlepiej. W Bundeslidze zdobyło tylko 11 bramek, najmniej w całych rozgrywkach. Nie kreowało nad wyraz dużo sytuacji, choć warto zaznaczyć, że niemieckiej drużynie brakuje w tym sezonie skuteczności. Piłkarze Mainz powinni zdobyć kilka bramek więcej i powinni być też nieco bardziej aktywni po prawej stronie, gdyż jak widzicie na tej mapce, piłkarze Mainz robią różnicę driblingiem przede wszystkim po stronie lewej i ta dysproporcja jest spora. Jeśli chodzi natomiast o sam styl gry, no to Mainz grał w sposób dosyć bezpośredni. Zdecydowanie najczęściej decydowało się w tym sezonie Bundesligi na długą piłkę, no a poza tym dobrze wyglądało również w pressingu. Tylko Hoffenheim i Stuttgart mają w tym sezonie wyższe PPDA, tylko Hoffenheim i Stuttgart szybciej odbierają rywalowi piłkę w Bundeslidze. Jaki będzie natomiast Mainz trenera Fischera? Jak podkreśla sam Szwajcar, czas wrócić do podstaw, być bezwzględnym w pojedynkach i broniącym kompaktowo. I takie podejście szwajcarskiego szkoleniowca kompletnie nie dziwi, no bo to trener, u którego podstawą jest przede wszystkim defensywa. Gdy wprowadzał Union do Ligi Mistrzów, to w Bundeslidze stracił tylko 38 bramek. Obok Bayernu najmniej w całych rozgrywkach. Na piłce za bardzo mu nie zależało. Ważne było to, aby rywal nie kreował sytuacji, co pokazuje chociażby PPDA, które w przypadku Unionu w kampanii 2022-23 było stosunkowo wysokie, stosunkowo rzadko Union przerywał akcję rywala. Po prostu nie musiał tego robić, skoro w obronie niskiej przestrzenie były zamknięte. W ofensywie jego Union specjalnie nie brylował, kreował niemalże najmniej sytuacji w całej Bundeslidze, ale był bardzo efektywny. W szesnastce rywala imponował skutecznością, grał też w bardzo bezpośredni sposób, często stawiał na dośrodkowania z bocznych stref boiska, a jeśli chodzi o rozegranie nieco niżej, to często decydował się na długą piłkę, co doskonale widać w statystykach. Wszystko zatem wskazuje na to, że Mainz przeobrazi się w zespół jeszcze bardziej pragmatyczny. Trener Urs Fischer tę przebudowę będzie chciał zacząć od defensywy. Przede wszystkim będzie starał się neutralizować poczynania rywala. Z tego jest właśnie znany, no bo nie bez powodu w Niemczech wyrobił sobie taką laurkę gościa, który po prostu niszczy futbol. Także myślę, że po tej krótkiej charakterystyce mniej więcej wiecie, jaki futbol preferuje Urs Fischer, mniej więcej wiecie, jakie problemy ma Mainz. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało w czwartek, jakie będzie miało to odniesienie do tej nowej rzeczywistości w Moguncji. A ja teraz przejdę do piłkarzy, na których warto zwrócić uwagę w kontekście tego spotkania, bo może Mainz punktuje w Bundeslidze słabo, no ale dalej jest to Bundesliga. Największą gwiazdą Mainz jest Adiem Amiri, 29-letni pomocnik, dziewięciokrotny reprezentant Niemiec, który w tym sezonie 7 razy trafił do siatki i zanotował 2 asysty. Pomimo słabej gry drużyny notuje liczby. Oczywiście część z tych bramek to chociażby gole z rzutów karnych, ale była między innymi również bramka z rzutu wolnego, także również przy stałych fragmentach innego typu warto na niego zwrócić uwagę. To piłkarz bardzo dobrze wyszkolony technicznie, który potrafi takim niekonwencjonalnym zagraniem zrobić różnicę w pojedynkę, także piłkarze Lecha powinni mieć go na oku. Z naszej perspektywy warto również zwrócić uwagę na Kacpra Potulskiego, 18-letniego obrońcę, Polaka, wychowanka Lechii Gdańsk, który powoli przebija się w Mainz. To piłkarz wysoki, ze sporym potencjałem, który wystąpił we wszystkich meczach Mainz w tej edycji Ligi Konferencji Europy. Ma też za sobą debiut w Bundeslidze, także z naszej perspektywy warto w czwartek zwrócić na niego uwagę, jeśli Urs Fischer da mu szansę. Zresztą dajcie znać oczywiście w komentarzach, czy chcielibyście film poświęcony temu piłkarzowi, poświęcony temu talentowi, no bo być może za parę lat właśnie ten chłopak będzie stanowił o sile defensywy reprezentacji Polski. Poza tym warto zaznaczyć, że Mainz posiada w swoich szeregach sporo wysokiej jakości czysto piłkarskiej, nie bez powodu jest to drużyna z Bundesligi i oczywiście ostatnio ci piłkarze zawodzą, są w słabej formie, natomiast przyszedł Urs Fischer, w Mainz panuje nowe rozdanie i ci piłkarze na pewno będą chcieli się pokazać z dobrej strony, także na pewno każdego z nich w czwartek warto mieć na oku. Trzeba być bardzo skoncentrowanym, aby Mainz po prostu pokonać. A Lech w ostatnich tygodniach wygląda na drużynę, która jak najbardziej ma prawo to uczynić. Po przerwie na kadrę wysokie zwycięstwo Kolejorza z Radomiakiem, później też takie dojrzałe zwycięstwo z Luzaną, następnie dosyć pechowy remis z Wisłą Płock po wielu niewykorzystanych sytuacjach, natomiast później awans w Pucharze Polski po też takim dojrzałym meczu z Piastem Gliwice, a w ubiegły weekend remis 2-2 z Cracovią. Może nie było zwycięstwa, natomiast warto pamiętać, że Lech Poznań przez większą część spotkania grał w dziesiątkę, a ponadto uważam, że Cracovia naprawdę wysoko w tym meczu zawiesiła poprzeczkę. Lech później musiał jeszcze odrabiać straty, no i ta sztuka mu się udała. Lech w ostatnim czasie bardzo dobrze wygląda w ofensywie, poprawił też trochę tę grę w destrukcji i ta forma na koniec roku po stronie Kolejorza zwyżkuje. Jakiego meczu należy się spodziewać? Osobiście myślę, że to Lech Poznań będzie starał się kontrolować to spotkanie z piłką przy nodze, mając na uwadze, jak gra w tym sezonie Mainz oraz jaki futbol preferuje Urs Fischer, to spodziewałbym się raczej Niemców w obronie niskiej. Kolejorz w tym meczu powinien grać przede wszystkim swoje. Myślę, że ten szybki, dynamiczny atak pozycyjny drużyny mistrza Polski może w tym meczu przynieść efekty, mając na uwadze, jakie luki w defensywie w ostatnim czasie Mainz pozostawiało. Osobiście wątpię, aby Urs Fischer w 4 dni skorygował te wszystkie braki i rozwiązał te wszystkie problemy. Lech Poznań natomiast w mojej opinii powinien zwrócić uwagę przede wszystkim na fazę przejściową z ofensywy do defensywy. Mainz to drużyna, która stosunkowo szybko potrafi przenieść ciężar gry takim bezpośrednim zagraniem na połowę przeciwnika. Myślę, że ważna będzie tutaj po prostu koncentracja, aby nie dać tym piłkarzom Mainz bez formy możliwości do rozwinięcia skrzydeł. Dajcie zatem znać w komentarzach, jaki wynik typujecie. Ode mnie 2-1 dla Lecha Poznań. Oczywiście na papierze to Mainz wygląda lepiej, natomiast w ostatnim czasie ma ogromne problemy, a Lech Poznań niejednokrotnie udowodnił, że potrafi z nieco wyżej notowanymi rywalami wygrywać. Mam nadzieję, że z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego na temat Mainz. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, podbicia tego filmu i subskrybowania tego kanału. Dzięki za uwagę, Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, cześć!